Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do rozważenia Psalmu sto trzydziestego ósmego, który jest przygotowany na taki codzienny plan czytania Bożego Słowa i właśnie w tym dniu czytałem ten psalm. To jest psalm, to jest pieśń wdzięczności za łaskę i wierność Pana. Psalm Dawidowy, który brzmi tak. Wysławiam Cię całym swym sercem, wobec aniołów pragnę Ci grać, składam pokłon w stronę Twego świętego przybytku i wysławiam Twe imię za Twoją łaskę i wierność, bo swą obietnicę uczyniłeś ważniejszą niż wszystko inne. W dniu, kiedy Cię wzywałem, odpowiedziałeś mi i dodałeś sił mojej duszy. Wysławiać Cię będę, Panie, wszyscy królowie ziemi, gdy tylko usłyszą Twoje obietnice. Będą wysławiać Twoje drogi, Panie, gdyż chwała Pana jest wielka. Tak, choć Pan jest potężny, dostrzega uniżonego, dumnego natomiast rozpoznaje z daleka. Choćbym się znalazł w największej niedoli, zachowasz me życie mimo gniewu mych wrogów. Wyciągniesz swą rękę, swą prawicę, prawicą mnie wybawisz. Pan dokona odpłaty za to, jak mnie traktowano. Panie, Twoja łaska trwa wiecznie, nie porzucaj dzieł Twoich rąk. Będę Cię chwalił całym swoim sercem, mówi Dawid. Rozpoczął, zobaczcie, ten psalm od takiego śmiałego wyznania, że nie cofnie się przed niczym w swojej chwale dla Boga. Zrobi to całym swoim sercem, całym sobą. Nie były to jakieś puste słowa, nie były to jakieś puste uwiel-, nie było to jakieś puste uwielbienie, ale to uwielbienie wynikało z tego, czego Dawid doświadczył. Doświadczył, tak jak mówi w psalmie, wierności i łaski. Obietnicy, uchwycił się obietnicy, która mówi o tym, że Bóg uczyni y, wszystko, aby wyciągnąć y, człowieka z niedoli, największej niedoli, jeżeli będzie taka potrzeba. Choć jest potężny, dostrzega uniżonego, dostrzega pokornego, dostrzega tego, który przychodzi i woła do niego. Panie, Twoja łaska trwa wiecznie. Nie porzucaj dzieł Twoich rąk, mówi Dawid. To jest psalm wdzięczności, uwielbienia za łaskę i wierność, ale również za to, kim jest Bóg i jak Bóg patrzy na człowieka. Dlatego chciałbym Was zachęcić dzisiaj, abyśmy właśnie uwielbiali Boga całym swoim sercem za Jego łaskę, za Jego wierność, za to, że dostrzega uniżonego, za to, że nie porzuca dzieł swoich rąk, ale wiernie trzyma się swoich słów i swoich obietnic. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.